To jest special version.
To jest pierwszy lakier? Tak. No, dobry.
100 mikronów.
100 mikronów, no. 100 milimetrów chyba. <laughs>
Kurde, tu się dzieje, zaraz będziemy jeździć.
Radio Maryja, yeah. Ale widz stary, a słowo ciałem się stało. Halo?
Ej, wiesz mnie? Wiesz mnie?
To już doszedłem, przykręciłem nawet te dwa mocowania.
Doszedł.
Pomiędzy powinno być to.
Po co?
O co? To
No nie wygląda, jakby to powinno być tu.
Jaki problem wtedy jest?
No problem teraz to, wiesz, przymocuj do tego.
No jak? Tu by przykładasz i skręcasz.
No gdyby to było prosto, no dobra, no to weź to tam i zobaczmy to na aucie.
Najpierw musisz tu przykręcić. Na koniec montujesz do ziemi.
Za dużo dziurek i już Przemek się kończy.
Tak.
Kończy się.
Uwaga, ten komentarz nie ma żadnych ukrytych podtekstów. Scrolluj dalej tego Instagramka.
Przemek Max jedną dziurkę, bo chłopców woli. <laughs>
Tak bym zrobił i do tego będzie fotel teraz.
Zawsze trzeba robić tak, żeby dobrze było.
Tak sobie załatwi.
<laughs> Dawaj monetę, mu wrzucimy. <laughs> Będzie chory, chore nerki będzie miał przewiane.
A tu jest jeszcze jeden tam.
W środku nie ma co nagrywać. A tak możemy nagrywać Przemka, Krzycha dupę. Chłopce fotel kupił po 3 miesiącach. Lusterko ma limitowaną edycję.
Czekaj, trzymaj te drzwi.
Odbija limitowaną ilość obrazu. A można tutaj zobaczyć. Oj. Trzeba wykończyć zawsze dzieło Picasso. To są dwa driftujące auta, robiące tutaj przekładkę. Przegapiłeś, jak Przemek mnie zapinał.
No właśnie, zapinałem Kaspra.
Pasy.
Było bardzo fajnie.
Teraz pasy.
Zobacz, zapiąłem go.
Podczepiamy do tira te pasy z tyłu. Zobaczymy, jak szybko będę leciał.
Pa, tutaj sondę ostatnio robiono. Była, tej nie było. Ale mam drąga, co?
Kurde, co się dzieje, zaraz będziemy jeździć. Będą emocje jak na grzybach. Proszę, zajmij, masz tutaj, zanim to kręcimy, to mam dla ciebie zabawkę. Proszę, pilocik. Masz, będziesz sterował. Jeszcze nie wiem, czy...
Czemu my tego w chacie nie składamy? W ciepłym. Czasem trzeba zrobić krok do tyłu, by zrobić dwa do przodu. A nic z tego nie będzie.
Warkacie nagrywasz?
Gdzie się nauczyłeś tak robić palcami? Krzychu.
Kurwa, koleżanki mnie nauczyły. W przedszkolu.
<laughs> W przedszkolu? <laughs> Co ty z nimi robiłeś?
O, ja nie wiem, czy on na biegu tylko nie stoi. Jak w BMC. Bark za tylnym słupkiem musi być. Za słupkiem B. Tak musi być. Zamontuj ten fotel, przynajmniej będziesz mógł na złom sam dojechać. Nie będziesz miał lawety wołać.
Zaraz ci pokażę, jak zamontujemy co to. Pojedziemy tam za szkołę.
Ta, za szkołę.
Za garaże.
Do szkoły to ty powinieneś wrócić chyba.
Kacper najwięcej pomaga tutaj.
No tak.
No.
<laughs> Nie da się zaprzeczyć. Jakaś inna nazwa.
Nie, to jest dobre. To jest special version.
To jest pierwszy lakier?
Tak.
Tak, no, dobry.
100 mikronów.
100 mikronów, no. 100 milimetrów chyba. <laughs> 10 centymetrów <laughs> farby.
100 milimetrów. Kacper jest dzisiaj tym kierownikiem.
BHP-owcem.
BHP-owcem.
BH-powiec tej imprezy.
Kasper hamuje pracę dzisiaj.
Wyjąć?
Kurwa, jeździ tych fur z tymi noskami tych fur jeździ.
Trzymaj, BH-powiec.
Każdy stary kombiak musi mieć rogi, kurde, i nos.
No co? Czeka tam.
To jest wszystko, co trzyma te auta w kupie. Teraz jak wsadzisz fotel, to się coś innego zepsuje. To tak nie działa, że ty sobie wstawisz fotel i będziesz jeździł.
Zobacz, są nówki, zimówki, zobacz, jeszcze ma malowidła są. Widzisz? Będzie mniej trakcji, ale za to będzie, wiesz, mieć...
Załóż trzynastkę odwrotnie, żeby było w tą stronę.
Co?
Załóż trzynastkę felgę, ale odwrotnie. Będziesz miał tu koło, na zewnątrz, nic się nie będzie tarło.
No, jest to poszerzenia, wiesz.
No i byś małe kółko, to już jak miał 1000 koni.
Tandem.
Taka trzynasteczka, pyk. Profil 30.
Ja ci dam zadanie, bo ty się widzę, Kacper, nudzisz.
Ja się nie nudzę.
Jak to nie?
Ja trzymam, stary. Mówiłem, że mogę dzisiaj coś podtrzymać.
Ja tu mam zadanie dla ciebie.
No oleju ci nie będę zmieniał.
Proszę.
To mam ci trzymać? No dobra. Moje zadanie, mam przytrzymać to i to. O, już została mi tylko jedna rzecz do trzymania.
No dobra.
Ach, nie, no to zajebiste, lubię odśnieżać.
Co nam to dało? Nam to dało, że teraz trzeba przekręcić, ale nie to w sumie.
Ale chodzi o lakier, nie szyby. A, sorki. Ciężko się rzeźbi w tym gównie. Śnieg taki mokry.
To jest kwestia innego typu, że mamy dużo śrubek, a mamy mało nakrętek. Trzeba to.
No słabo to wyszło. To miały być nauszniki. Tutaj jest głowa.
Co, Kacper, przygotowujesz do jazdy?
Tak. Widzisz, a na dachu?
Co ty masz za kaptur w ogóle?
Sorry, to jest worek na śmieci. Chodź Wiktor, tu jest zalot KN-a.
I spaghetti. Ale się dzieje, co?
To jest KN.
Zobacz. To jest spaghetti bolognese. Tu też jest spaghetti bolognese.
1000 koni, bez zakucia.
Jest płyn chłodzący.
Nie ma. Nie potrzeba, jest zimno. <laughs>
Dobra. Olej.
Kurde, idealny full. Zawsze lej powyżej.
Tu.
Toyota.
Pływa. Tu. Pływa. Dobra.
KN. 2,5 tysiąca taki dolot. Przemek dostał z Japonii, ściągnął. Ten kolega mu załatwił za 30 zł. Mówił mu, że oryginalny. Ja mu wierzę.
Generalnie ten fotel raczej poszedł.
Chłop ma rurkę aftermarketową, kurde, z czujnikami do chłodnicy. Metalowa rurka do chłodnicy.
Na szczęście, że mam zatkane ucho, bo cię nie słyszę.
Mówię, że masz kupę w środku, bo mi się chciało zrobić.
A.
A ty mówisz, że prawe masz zatkane, ty kłamiesz. A mówię do lewego.
Jak to?
Powiem ci tak. Jak na auto odpowiednik E46, to na tylnej kanapy jest bardzo dużo miejsca na nogi. Myślę, że Lexus LS się chowa przy tym miejscu. Nawet tam nie ma tyle miejsca. Nawet w longu. <laughs> Ale masz tu ręczny? Bo on na biegu stoi.
Chłopie, to jest patent, zobacz, widzisz? Trzyma się. Wujek wymyśli patent, to...
Zobacz.
Zobacz, kierunkowskaz się włączył.
Po prostu się zakopał, kurwa, ten samochód tu. Tutaj się kieruje, ty?
Z tyłu. Tak.
Lewo, prawo. Tu jest nitro?
Nie wiem, czy mi paliwa nie zabraknie.
Nie, jest w koły.
<laughs> Jest milimetr. <laughs> Ile masz paliwa? Milimetr.
Możesz to wyjąć, wiesz o tym. Push.
Push that button. No dobra, czyli tak się prowadzi Lexusa IS 200. <laughs> Ręczny. Radyjko może jakieś. A nie, bo będzie kurde te.
Weźmy SK ustaw. O, zajebiście.
Radio Maryja, yeah. Ale widz stary, a słowo ciałem się stało. Co Słowo ciałem się stało, Radio Maryja.
Nie działają nic. Zobacz.
Dobry widz, co?
A wie, tu jest subwoofer.
Dobrze gra, no? Ja tu se steruję tym.
Działa to?
Nie. Kiedy się kurwa podniesie? Dobrze gra, faktycznie. No bo dwa subwooferki z tyłu. Słyszysz to? Słowo ciałem stało się.
Chyba jeszcze jest trochę paliwa, co?
No jest.
<laughs> Jest dobrze, nie?
Tak, no. Halo?
Ej, wiesz mnie? Wiesz mnie?
Musisz faka pokazać klasycznie.
Szanowni Państwo, mam nadzieję, że wielu z Was zauważa, że nam bardzo zależy na naszej ojczyźnie, żeby była Boża.
No tak. ABS jak jest sprawny, to się świeci kontrolka, bo wtedy pokazuje, że jest w aucie ABS. Jak wam kiedyś zgaśnie kontrolka ABS-u, to musicie do mechanika jechać. Tak słyszałem.